Kocham ten kolor w ogrodzie. Jest po prostu bajeczny i zachwycający. Chciałam wybrać top trzy rośliny w tym sezonie, właśnie w takim kolorze niebiesko-fioletowym, purpurowym i postawiłam na ostróżkę. Zobaczcie, tą cudowną ostróżkę dwukolorową o przepięknym wybarwieniu. Ona też mnie zaskoczyła, bo kwitnie po raz drugi. Czyli nie pozwoliłam jej zawiązać nasion, tylko przycięłam kwiatostan i dzięki temu pięknie mi zakwitła. Numer dwa w mojej selekcji to zobaczcie orlik. Orlik, ten taki właśnie delikatnie niebieski, fioletowy, ciężko może nawet określić ten kolor. I też bardzo mnie zaskoczył, bo tak naprawdę zakwitł po raz trzeci, tak więc niesamowita niespodzianka. No i do top trójki weszła również ta, ten najnowszy nabytek. Zobaczcie, to jest ta ostróżka hybrydowa. I teraz ona jest oczywiście troszeczkę różni się od tej pierwszej, bo ona rośnie aż do stu centymetrów. Ma taki właśnie, zobaczcie, pokrój dosyć wysoki, jest taka strzelista. No i